Historię choroby przyjechaliśmy odebrać. Będzie za parę dni. Dowiemy się, co tam. To jest w archiwum. Mama Iwonka, ojciec Leszek. Rodzice Macieja Leszka Bubla, zamordowanego przez personel tego szpitala. Maciej Leszek Bubel zamordowany. Zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa zabójstwa. Dotyczy personelu medycznego Szpitala Nowowiejskiego w Warszawie, oddział trzeci, w nocy z 11 na 12 kwietnia 2025 roku. Zabójstwa mojego syna poprzez nieudzielenie mu pomocy medycznej po utracie przytomności. Niepodejmowanie akcji reanimacyjnej przez co najmniej 4 godziny od momentu utraty przez mojego syna przytomności. Wobec braku reakcji personelu medycznego na zaistniałą sytuację, to pacjenci wezwali zewnętrzne karetki pogotowia ratunkowego dla ratowania pacjentów. Nieudzielenie pomocy medycznej mojemu synowi mimo posiadania wiedzy lekarzy i pielęgniarek o jego stanie, co doprowadziło do śmierci mojego syna i wyczerpało znamiona przestępstwa z artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Ustalenie na podstawie faktów, czy nie popełniono innych przestępstw, na przykład nakłanianie pacjentów, świadków wydarzeń do składania zmanipulowanych zeznań. O tak to wygląda. Zwane szpitalem, gdzie nie udzielają przez 5 godzin pomocy. Pacjenci muszą dzwonić po pogotowie ratunkowe. Śmierć, śmierć, śmierć. Byłem z żoną w szpitalu w środę 9 kwietnia na odwiedzinach u syna. To powiedział nam, że wcześniej dzisiaj była policja z psem i robili przeszukania sal, bo przyjechali szukać narkotyków, ale mnie to nie obchodzi, bo ja przyjechałem tutaj się leczyć. To samo syn powiedział żonie, jak wcześniej rozmawiali przez telefon.
Przez chwilę z żoną zastanawialiśmy się, czy natychmiast nie zabrać syna z tego szpitala. To, co nam powiedział wówczas nasz syn, ale mnie to nie obchodzi, bo ja przyjechałem tutaj się leczyć. Uspokoiło nas, że policja sprawdziła szpital i pacjentów i synowi nic nie grozi. Od lekarki dowiedziałem się, że syn ma wyjść ze szpitala za 3-4 dni po ustabilizowaniu leków. W karcie informacyjnej leczenia szpitalnego napisano: w kolejnych dniach hospitalizacji stan pacjenta ulegał poprawie. Lęki pojawiały się rzadziej i z mniejszą intensywnością, a sen ulegał stopniowej normalizacji. Nasz syn Maciej nie przyjechał do szpitala na detoks i leczenie, tylko na ustawienie leków, które powinien brać po wyjściu ze szpitala. Tak mu doradziła psycholog, do której chodził co 2 tygodnie, że szpital po serii badań i obserwacji zrobi to najlepiej. Ponadto po przyjęciu mojego syna do szpitala pobrano mu krew i mocz i nie stwierdzono u niego żadnych toksykologicznych substancji. Powiedział nam, że jest czysty jak łza. Syn mówił nam kilka razy podczas odwiedzin przez telefon, że wyjdzie ze szpitala tylko wówczas, gdy o tym zadecyduje lekarz prowadzący. Nie miał też jakiegokolwiek związku z pojawieniem się w szpitalu narkotyków lub substancji psychotropowych, którymi zatruło się kilku pacjentów. Nie sądziłem, że mój syn zostanie zamordowany w szpitalu, który miał ratować jego życie i zdrowie. Będę walczył o godność naszego syna, bo nie tylko fakty, jego wola życia, plany otwarcia restauracji z bratem pod nazwą U Braci, jego marzenia, założenia własnej rodziny, codzienne okazywanie miłości do rodziców i brata świadczą, że nie chciał popełnić samobójstwa, ale został zamordowany. W historii choroby z chwilą przyjęcia do szpitala napisano: pacjent w dobrym kontakcie, bez zaburzeń świadomości, skargi na lęk, niepokój, drżenia kończyn, bez myśli samobójczej.
Świętej pamięci Maciej Leszek Bubel bardzo miał wielkie nabożeństwo do świętego Józefa. Odmówmy teraz na zakończenie naszych czynności pobożnościowych na tym pogrzebie litanię do świętego Józefa, prosząc o życie wieczne dla niego, o pociechę dla najbliższych.
Mikrofon bardziej kierunkowo prosimy trzymać. Stopami.
Maciek był dla nas wszystkich niezwykle ważną osobą. Jego ciepło, pogodne usposobienie i życzliwość sprawiały, że wszyscy w jego otoczeniu czuli się lepiej. Zawsze będziemy pamiętać jego niepowtarzalne poczucie humoru i umiejętności dostrzegania pozytywów, nawet w trudnych sytuacjach. W naszych wspomnieniach pozostanie jako ktoś, na kogo można było zawsze liczyć, kogo potrafił wysłuchać i wesprzeć dobrym słowem. W naszych sercach zagościła ogromna smutka. Trudno wyrazić słowami żal po stracie kogoś tak bliskiego. Będziemy tęsknić za jego obecnością, jego uśmiechem i wszystkim, co wnosił w nasze życie. Na tym ziemskim padole życie nie jest wieczne i kiedyś spotkamy się w lepszym świecie. Pogrążeni w bólu i żałobie rodzice Iwona i Leszek, brat Karol, ciocia Małgosia, siostra Julia, siostra Weronika, rodzina i przyjaciele.
W historii choroby napisano: po śmierci nie można wykluczyć, że do zgonu przyczyniły się osoby trzecie. Przez wiele lat działalności wydawniczej i politycznej dorobiłem się wpływowych i mściwych wrogów. Szykanami prokuratorsko-sądowymi i medialnymi nie zdołali mnie zniszczyć. Zamordowali mi więc syna, na co są liczne poszlaki. Psotunia, Maćka łóżko, psotka, psotka, psota. Pokaż pyszczek. Jest rano, 7:00. Od wieczora całą noc tu byłaś w łóżku Maciusia. I druga jeszcze jest suczka Amstaff. To samo jak tutaj przychodzi, to tutaj śpi po łóżku swojego przyjaciela Maćka. A to jest psotunia Jack Russell Terrier. Biedulka. Nie ma Maciusia. Psy są smutne.
Te smutne oczy. To piękna, mądra suczka, niezwykle empatyczna. 5 lat jest z nami od małego szczeniaka. W maju, pamiętam, że 15, 16 maja 2020 ją przywiozłem do domu z hodowli. Sunia, pokaż oczy. Pokaż oczy. Smutek. Jak ja wyglądam. Się postarzałem po 10 lat albo i więcej. Leszek Bubel, wydawca i dziennikarz śledczy od 35 lat. Ojciec zamordowanego syna Macieja w wieku 38 lat.